Witam.
Dobra, jesteśmy, biegniemy.
Biegiem, biegiem, kurwa. Sprawię coś na pierdolę.
A, ja tu idę, kontruję to.
Wali.
Idźcie, idźcie, ja kontruję.
Zajebali naszego, zajebali naszego.
Pad
Dobra, my biegniemy do przodu, do przodu biegniemy. Jeden patrzy prawo.
Ja patrzę lewo, prosto. Kurwa, mam! Żyję, żyję jeszcze. Kurczę, pieczą. Lewo, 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 lewo. Dobra, nice.
Dwóch tu rozjebany.
Nice.
Ja biegnę dalej do przodu.
Nie dostał kodzik.
Widzę jednego, co biegnie.
Pinguj, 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 pinguj.
Na moim pingu. Pinguję, pinguję, na moim.
Czołg na moim pingu, czołg na moim pingu. Utknął. Chwilowo stoi w miejscu. Czołg przejeżdża już tam na punkt. Stoi tutaj dokładnie, gdzie zaznaczyłem.
No to jak stoi, to niech dowódca oznaczy i ten, i komander precyzyjkę, nie?
No, PCZ jest dopiero za 20 minut. Jakoś coś takiego.
To... Aha. Okej.
Porusza się do przodu.
To będzie przy... Mamy inżyniera, żeby przykleił?
Uważajcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Wjeżdża, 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 wjeżdża.
To się udzie.
Właśnie chwilowo nie mamy.
Tutaj mamy oznaczony czołg.
Dobra, o kurwa.
Obraca się, obraca się, obraca się.
Obrócił się.
Zawrota, panowie, panowie, do krzaczków.
Kurwa. Ja nie chciał.
U mnie jest bezpiecznie. U mnie jest bezpiecznie.
Zniszczę opisa.
O, i mam przejebane.
Klei na shifcie.
Pardon. Zostaw mnie. No skur.
Coś się w polu dzieje? Trzeba widzieć jakąś piechotę?
No właśnie szukam ruchu jakiegoś na plecy nam, wiesz?
O,
Ja jednego opisa
Na moim
tu jest.
zniszczyłem, szukam więcej.
Dobra, widzę, widzę.
Czołg.
Widzę, widzę, widzę. Widzę ruch. Ja się poruszę chyba, wiesz?
Zniszczyłem kolejny opis.
Postawicie tego. Aha.
Nie żyje, to postawię.
W hangarze jest w hangarze na pewno.
No i
Jeszcze jeden przecież.
Kurwa, bo to taka sytuacja. Z tymi
O, niech on tam stawia ten garnizon. Tego ja to chcę przeczekać.
Oni mają tam chyba lecieli.
Ja opisy zniszczyłem ogólnie im z tyłu.
Garnizon jest, będzie właśnie jeszcze jeden na E3, F3.
Ja próbuję podejść od tyłu. Przy mnie są.
Poleciało. Tylko tam jest blisko ten, bo się...
Ja spróbuję dojść, wiesz?
Patrz,
Kurwa, kampi, poczekał, kurwa, z boku jak krzakach.
dobra, to co robimy?
Kilku podjąłem.
Jedziemy dalej pod tą rzeczkę z tego garniaka z tyłu?
No chyba tak.
Czy dalej po północ atakować?
Ja próbuję czyścić, ile się da.
Dobra. O ja, oj mnie cofa. Pięknie cofa.
No, ale to mnie też przed chwilą chwilę. I tyle, już przestało.
Ja wiem, że to jest chwilowe, ale i tak.
No równo kapkiem.
Ale nie koncentruje.
Ja bym poszedł
Możemy od południa możemy
Kolejnego opisa zniszczyłem. Mam garnizon wroga, niszczę go.
już
Dobra, jak zniszczysz, to powiedz.
Zniszczony.
Regi.
I kolejny opis zniszczony. Podchodzą do mnie.
gdzieś tu, gdzie są suple, gdzie teraz spadają, to był nasz posterunek od naszych. No i go rozjebali, więc tu gdzieś będą blisko zaraz.
Nie mają opisów. Okej, przejąłem ogólnie stodołę jedną.
Dobra. Nie wiem, co
Nie mają garnizonu na pewno.
Dowódca, weź
go.
Biegnijcie tam jest szybko, Rudy, pomóc mu jak najszybciej.
postaw. Biegnę, biegnę. Dowódca, weź postaw opika z prawej.
A z prawej.
Leży. Ale ja też prawie. Leżę jednak. Uważajcie przez... No gdzieś no ten, z naprzeciwka. No. Co oni kurwa chcą komandora dać?
Nie.
Czasami tak bywa. Dobra, udaje nam się przejmować.
Ej, ja próbuję do was dobiec,
Nice.
Ja wielu ściągnąłem ogólnie.
ale oplowany od prawej.
Potrzebujemy gościa z full tekstem, wiecie?
Czołg albo CKM, ruje równo.
Ja mogę zmienić na inżyniera.
Możecie oznaczyć ten czołg?
Bo by było dobrze, bo nie mamy
Ja go spróbuję obejść.
Na moim
Ja mam tak tu przejebane, panowie.
medyka czołgowego.
pingu czołg. Oznaczam jeszcze raz. Kurwa nie.
Mi się już amunicja kończy.
Mój ping jest czołg.
Dobra.
Leżę.
Dobra, ja robię.
Miqun, trzymaj się tam.
Próbuję.
Dasz radę, bądź dzielny.
Nie mam amunicji już, kurwa. I chuj, tak się kampimy.
Ten czołg w nas pruje jak ten skurwensyn.
Sekunda, ten czołg akurat tu tak nie to dobry sposób przypierdol.
No to mu albo wali nam w tego wobika.
Sekunda, sekunda, sekunda.
I ogólnie pruje.
Chota wokół. Medyk by się przydał.
Ja mogę iść na medyka jak chcesz. Tylko by ktoś chyba na supporta musiał iść.
Support nie jest taki ważny teraz.
No to... Dobra, to...
Miqun, towarzyszu, przybiegłem.
Dobra, tylko ja amunicji nie mam. Nie pomogę w żaden sposób.
Daj gdzieś od południa na moim pingu opika.
Odjebałem jednego. Wchodzą na...
Podchodzą tam wejściem. Podchodzą wejściem tam.
No.
O kurwa, jeszcze czołg tu jedzie jakiś.
Kurwa.
China.
Jest to
A czołg jest jak.
Oni podchodzą, uwaga. Weź tam rzuć najdę.
Co?
Kurwa, są. Przy bramie są. Dobra, ja zmieniam na medyka.
Próbuję ich. Najprawdopodobniej posypały się nogi.
Ode mnie, obok mnie chyba jeden nie podchodzi, uwaga.
U nas tam stałem.
Na tej PCH na siebie. Wyjebał mnie.
Ja zajebali mnie już, kurde.
Ja też.
Ale dobra. Coś próbowaliśmy. Czołg jest na ulicy. Zaznaczony.
Uważaj.
Dobra, biegnę.
Ja pierdolę mnie.
No, wy próbujecie ratować w jakiś sposób.
Nie, gdybyśmy chcieli przestawić. Idziemy w prawo?
Czołg dalej na moim pingu.
Co z tymi garami? Idziemy na nie, czy nie?
Na razie nic, spróbujcie na arkadę. Tutaj.
Lej. Nie mogę.
Nie, to są.
Ja idę tam
Opika bardziej do południa bym przesunął, wiesz?
Lekki czołg na moim punkcie.
Latarek spingowałem dobrze, czy nie?
Uwaga. Lecę za tobą, jak coś. Są w tej szopie cały czas. Nie, znaczy, no w tym głównym.
No nie wiem, idziemy.
Za dużo ich.
Idziemy na mój piękny styl.
Mam garnizon wroga.
Macie ten czołg
Git, git.
Mam garnizon wroga.
rozjebany jest.
Rozjebałem go, czy nie?
Garnizon, nie, właśnie podchodzę dopiero do niego. Na moim punkcie jest jakby co. Zaznaczam go cały czas. Niszczę go, niszczę go.
Nice. Nice.
Czołg na moim pingu.
Jest, już myślałem, że się zgubiłem.
Jestem, cały czas za tobą.
Dalej siedzą tam w środku, nie? Kilku pozałatwiłem. Ale na pewno nie mają znowu garnizonu.
Ich tam jest pół. Suple ich przyszły, bo to nie nasze.
Ogólnie siedzą głównie w tej drugiej stodole, nie?
No i do tej drugiej przyszły suple. Do tej po prawo.
Ja granaty tam wrzuciłem.
Strzelają w niej.
Napierają wręcz. Czekaj, weź poczekaj, ja cię spróbuję coś.
Dawaj go.
Trzymam. Pomagam. Miqun do prawej lecą po lewej.
Jeden leży, jeszcze jeden jest.
Do prawej granaty poleciały.
Kolejny leży.
Wchodzimy z tobą już.
Czysto jest. Jest czysto.
Super.
Dobra, mogę wejść na inżyniera, jak zginiesz.
Mamy to.
To?
O!
Że mogę wejść na inżyniera, jak zginiesz.
Ja? Czołg jest na mnie. Na moim pingu. Jak ja nie...
Wyjebał mnie go.
Odsuń się, odsuń się, może odsuń się.
Odsuwam się.
Nice.
Raz został, poprawiam.
Dobra, nice.
Czołg zniszczony. Ammo. Infantry też zniszczony.
Idę uleczyć ziomka.
W sumie jest dużo mniej spoko.
Ej, garnizon wroga. Nie. Ej, garnizon wroga tu jest.
Ale ja...
To jest garnizon?
No, zniszczony już. Dobra, podejdźmy tak będzie od tyłu, nie? Do tego punktu. Bo on jest ogólnie bardzo dosyć otwarty.
Dobra, nie idziemy tędy. Czują od razu jak tylko. O, ała.
W ruinach, w ruinach, tam mają ciele.
Ja też zostaję.
Chyba wszystkich w tej chwili.
No.
Czekaj, nie lecz się.
Weźmy też wylecz. Dzięki. I lecimy dalej.
Na defa wracajmy, na defa wracajmy.
Na defa?
A.
O kurwa. No dobra, biegniemy.
Kurwa, my już nie możemy. Dobra, wypierdolmy się.
O kur...
Redeploya zróbcie, redeploya zróbcie.
No, redeploy.
Ale dobra.
Ja spróbuję podbiec. Bo od tyłu będę miał większe szanse, żeby móc ich skosić.
Nie, czekajcie. Zajebali was?
Nie.
Stawiam.
Lecą ich suppliesy na drugą stodołę. Obok niej.
O jest.
Kurwa. Zabić? Chcesz nas zabić? Ja mam nas stopka.
Mam garnizon wroga na moim punkcie.
Dobrze, biegnę z tobą.
Teraz
Możesz poczekać na nas.
Garnizon i suppliesy. Zrobiłem dwóch i teraz będę go niszczył.
Rudy, kurwa.
Rudy, halo, gada.
Rudy, mikrofon się zjebał.
Zajebali mnie.
Nie odzywaj się.
<laughs>
Proszę.
My próbujemy zająć już stodoły.
Zniszczone.
Jest coś tutaj?
Przy stodołach może być jeszcze jeden garnizon ogólnie. Bo oni wysyłali sobie wcześniej, widziałem, suppliesy.
Czołg na plecach. Czołg na plecach jedzie.
Rozjebałem garnizon.
Zajebiście.
Supply i
Kurwa, obok mnie jest ilu?
Supply też jadę.
Już biegnę.
Dział polony.
Widzę ich, zaraz podchodzę i ich rozwalam.
To jesteśmy.
Leży jeden.
O.